Ale lubi, żeby ją głaskać, masować, tylko za rączkę trzymać.
Kobieta!
No to...
Kobieta to to.
Kasia, jak ci w tym, powiedz mi?
Dobrze.
A spróbuj bez trzymania, bez łapek.
Kasiu, może zrobimy tak. Damy w dół, będzie ci gorzej tam dostać.
Nie bój się, nie spadniesz. To cię utrzyma. Tylko staraj się, wiesz, sama.
Kasia, to trzyma 150 kg, więc wszyscy
O matko, to jeszcze ja bym się tam do ciebie podpiął. Ale trzymaj się, trzymaj. Popatrzcie, nie bój się. Podnieś się, spróbuj się podnieść. Podnieś się na nogach, no.
O.
Jakbyśmy podciągnęli jej trochę to, bo to nie wiem, na korbce czy coś, bo ona faktycznie leci na tym.
Kasia, proszę bardzo.
Powiedz kiedy, że jak... O!
Chyba już, nie? No. Dobra, daję.
Pan nam na maila przyśle. Ty znasz naszego maila?
Tak.
Czekaj, ja mam w aucie wizytówkę naszą.
Ja panu dam swoją wizytówkę.
O dobra, ewentualnie.
To będzie nawet, żeby pan nie musiał biegać.
Mhm.